Niestety jest ten problem z ludzkim postępowaniem, że jak występujemy za czymś, to od razu jesteśmy postrzegani, jakbyśmy występowali przeciwko czemuś. No i jest jeszcze dodatkowe zjawisko, które nasiliło się wraz z pojawieniem się zetek, że jeżeli się wyraża jakąkolwiek opinię, no to trzeba zrobić wcześniej ileś tam zastrzeżeń, że nie zawsze, nie każdy i tak dalej, i tak dalej. No ja jestem z trochę starszego pokolenia i u nas było to oczywiste, że wiadomo, że od każdego zjawiska jest jakiś wyjątek. No i tutaj trzeba mieć proporcje. Czy są mężczyźni, którzy są bardzo, bardzo źli, źle traktują dzieci, są przemocowcami? Tak, jak najbardziej. I przeciwko nim aparat państwowy przygotowuje całą masę narzędzi, jak się im dobrać do skóry. To samo z alimenciarzami. Natomiast z jakiegoś powodu nie można przepchnąć nigdy żadnego narzędzia, które pozwoliłoby skutecznie egzekwować kontakty. Znaczy ja znam powód i tym powodem jest, że jeżeli się właśnie o czymś takim zaczyna rozmawiać, to zaraz pojawiają się środowiska kobiece i startują właśnie z poziomu dlaczego generalizujecie, nienawidzicie, nie wolno czegoś takiego robić. No i politycy tego tematu się boją, bo dużo fajniej jest wyjść na białego rycerza, niż poruszyć autentycznie istniejący spory problem społeczny.